Jesteśmy znowu na wyspie Islay, na południu, w destylarni Laphroaig. Jesteśmy w ojczyźnie bardzo torfowych, dymnych whisky. Laphroaig od trzech lat ma nowy wypust w standardzie, jest to dziesięcioletni Sherry Oak. Bardzo dobra, dymna sherry whisky. Sprawdźmy, jak smakuje. Tak jak powiedziałem, jesteśmy znowu w Laphroaigu i tym razem zajmiemy się dziesięcioletnią Sherry Oak. Jest to wypust, który w standardzie w Core Range'u miał zastąpić i zastąpił nam e, Triple Wood. Uważam, że jedną z lepszych standardowych e, whisky, jaką wypuszczał Laphroaig. Niestety w tej chwili w bardzo holendarnych, dużych cenach. Pamiętam, że miałem możliwość kupienia butelki Triple Wood za trzydzieści euro u Holendrów w sklepie online. W tej chwili ceny Triple Wood dochodzą do stu euro za butelkę. No ale nie o Triple Wood będziemy teraz mówić. Mamy tu dziesięcioletni destylat ex-bourbon i ex-sherry. Z tego, co się doczytałem, to był refill, czyli drugiego wypełnienia beczki. A na koniec ten vatting był jeszcze dojrzewał w beczkach z, z europejskiego dębu po Oloroso. Jest to dziesięcioletnia whisky, jest to dojrzała whisky, jest to bardzo fajna whisky i na początku kosztowała około dziewięćdziesiąt do stu euro tutaj u mnie w Niemczech. W tej chwili można ją nawet dostać między czterdzieści siedem, widziałem, a sześćdziesiąt euro. Myślę, że to jest taka dostępna cena. Patrzałem na ceny w Polsce. W Polsce ceny wahają się między czterysta pięćdziesiąt a pięćset trzydzieści złotych. Nie wiem, nie mam za bardzo dobrego rozeznania, jeśli chodzi o polskie ceny. Posiłkuję się tym, co znajdę w internecie. Jeśli chodzi o samą whisky, whisky jest rozlana w mocy czterdzieści osiem procent. Uważam, że to jest świetna procentowość, jeśli chodzi o whisky, czyli mamy znowu więcej Laphroaiga w Laphroaigu. Jest bez filtrowania na zimno, bardzo dobrze. No niestety jest dodany barwnik, czego nie rozumiem po prostu. Nie rozumiem tego. Laphroaig, który wypuszcza swoje produkty w zielonych butelkach, gdzie i tak nie widać, jaki kolor ma ta whisky, a mimo wszystko dodaje prawie wszędzie barwnik. Szkoda. Niemniej jest to moja ulubiona destylarnia i nie mam zamiaru dużo narzekać. Dobrze, sprawdźmy i przejdźmy teraz do samej whisky. Już za dużo nie zostało mi w butelce. Ale cieszę się, że, że ta whisky jest teraz w standardzie, bo na początku, jak wyszła pierwsza edycja, powiedzieli, że to jest limitowana edycja, która ma zastąpić Triple Wood. Tylko tyle. A w tej chwili widzę, że mają widocznie na tyle destylatu, że mogą, że tak powiem, ten standard zawsze uzupełnić.
Sprawdźmy, co jest na nosie. No. Ona naprawdę pachnie pięknie. No. Ja bardzo lubię Laphroaiga, bardzo lubię dziesiątkę standard. Jest ona taka nie tyle, że torfowa i ziemista, ale ten dym jest taki jakiś miękki. Miałem przyjemność przedtem pić Quarter Cask, gdzieś filmik, robiłem też film do tego, który umieszczę także na YouTubie. I ten dym w Quarter Casku jest, jest taki ostrzejszy, jest taki mocny. A tutaj on jest taki, taki miękki, taki soft. Ja powiem tyle, jeśli whisky jest dymna, jest torfowa i do tego ma finish w sherry, to ja osobiście nie potrzebuję nic więcej. A ta whisky ma jeszcze dziesięć lat. Nie jest to no wastage, jakaś whisky, która jest rozlana bez podanego wieku, tylko to jest whisky, która naj, najmłodsze jej beczki mają dziesięć lat. No więc tak, czuję Laphroaiga, ale bardzo, bardzo, bardzo czuję po prostu sherry. Te sherry jest naprawdę dominujące. Poza oczywiście fenolami i tym lekko medycznym, już zostanę przy tym, nie zgadzam się do końca z tym medycznym zapachem dymu, ale mimo wszystko on jest taki bardzo roślinny, taki bardzo ziołowy. To poza tym dymem pierwsze, co się wybija, to ta roślinność tego destylatu, ale te sherry. Czuję orzechy, czuję owoce, czerwone owoce, czuję suszone owoce, czuję troszkę tej jodyny, czyli tej, tej medyczności, jeśli chodzi o, o Laphroaiga samego. Czuję taki zapach skóry, takiej kanapy skórzanej. Czuję przyprawy, takie przyprawy świąteczne. Czuję troszkę gałki muszkatałowej, czuję też goździki. No, tak idzie w kierunku świąt, trzeba powiedzieć. Pachnie świetnie, pachnie naprawdę wyśmienicie. Jest to jedna z moich najbardziej ulubionych whisky. Także powiem, nie jestem zbyt obiektywny przy ocenianiu tej whisky. Sprawdźmy, co na języku.
Po prostu jest świetnie. No powiem, teraz nie tyle ten dym i torf, nie tyle poczułem ognisko, co naprawdę poczułem popiół, trochę takiego popiołu z ogniska. Jakbym wziął sobie, nie wiem, ziemniaki czy kartofle, w zależności z jakiego regionu Polski jesteśmy, takie opiekane w ognisku i miał troszkę takiej skórki, gdzie jeszcze troszkę tego popiołu, tego węgla zostało. W takim pozytywnym, naprawdę ciepłym znaczeniu, nie że gorącym, tylko takie fajne ogniskowe ciepło. Mam słodycz, mam wytrawność, mam gorzką czekoladę gdzieś na końcu podniebienia. Jest trochę tych przypraw, jest troszeczkę ostrości, jest troszkę tein, ale delikatnie. Jest to bardzo łatwa do picia whisky, przynajmniej jak dla mnie, jak dla osoby, która lubi torfowe whisky. Teraz mam taki zapach, o teraz wyraźnie czuję sherry. Ja mam często taką asocjację przy, przy sherry, że, że pachnie mi na magii. I teraz też to wyraźnie czuję. Skóra, magii. Teraz bardziej czuję jakby orzechy niż czerwone owoce. Chociaż im więcej wącham, to czuję teraz i te takie suszone czerwone owoce. Może jakieś figi. Bardzo, bardzo przyjemnie, naprawdę przyjemnie. Rozpalony kominek i ta whisky i będę szczęśliwy. Znaczy praktycznie już jestem szczęśliwy, mogąc z wami degustować tą whisky. Wezmę jeszcze jednego łyka. Mhm. Ona jest słodka. Mamy tą wytrawność oloroso, mamy tą orzechowość, ale mimo wszystko ta whisky jest słodka. Nie powiedziałbym, że, że czuję tu dużo tofi czy karmelu, jak przy normalnej standardowej dziesiątce, ale po prostu ten, ten, ta, te beczki z sherry uzupełniają to, tego Laphroaiga super. Ale po prostu ten finish w sherry, to lagerowanie w sherry uzupełniają ten destylat perfekcyjnie, jak dla mnie.
Nie wiem, czy jak do, ta, jak do teraz nie jest to może mój ulubiony Laphroaig. To znaczy się, bardzo lubię cask strength. Yy, praktycznie każdy batch jest dobry, ale zdarzyło mi się chyba, że ostatni, nie chcę teraz yy, skłamać, chyba ostatni był szesnaście. To powiem, piętnastka smakowała mi bardziej niż szesnastka. Chyba teraz najnowszy cask strength to jest siedemnastka. Zamierzam ją za niedługo kupić i spróbować i również zrobić film na ten temat. Ciężko je w tej chwili ze sobą porównać, ale powiem tak. Destylat z Laphroaiga, dziesięcioletni destylat i do tego sherry, po prostu dla mnie osobiście nie trzeba nic więcej. Czy to jest whisky dla każdego? Myślę, że nie, bo to tak jak zawsze, po prostu osoby, które nie lubią torfowych czy dymnych whisky, nie będą sięgały po tą whisky. Niemniej, jeśli myślę, że są takie osoby, które nie lubią torfowych whisky, a chciałyby kiedykolwiek spróbować, myślę, że warto spróbować właśnie tej, bo ona ma naprawdę wiele warstw. Myślę, że jest bardziej bogata i złożona od samej dziesiątki. No jasne, bo miała finish w Oloroso, ale jest to bardzo, bardzo ciekawa whisky. Myślę, że nawet osoby, które nie lubią może torfowych whisky, skosztując jej, może powiedzą dalej, że nie lubią torfu, ale jestem przekonany, że nie powiedzą, że to jest zła whisky. Uważam, że jest to bardzo fajna whisky. Jest to whisky, którą każdy, że tak powiem, miłośnik single malta powinien skosztować. Takie jest moje zdanie. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam do moich pozostałych filmów. Cześć!